Cześć, dzisiaj porozmawiamy o winorośli Cascade, czyli odmianie winorośli, która ma dosyć średniej wielkości grona, soczyste, bardzo fajne, natomiast idealnie nadające się na wina, na desery, przetwory i chyba właśnie w tej kolejności na spożycie prosto z krzewa jest na ostatnim miejscu, ale dalej bardzo smaczne. Roślina jest oczywiście samopylna, więc wystarczy Wam jedna sadzonka, aby cieszyć się jej owocami. Roślina owocuje od końca września do mniej więcej połowy października i właśnie wtedy przybiera lekko żółtawy kolor liści, więc dodatkowe walory estetyczne. Jeżeli nie macie za dużo miejsca w swoim ogrodzie, to też Cascade jest bardzo dobrą opcją, ponieważ w odróżnieniu od części winorośli nie jest tak ekspansywny. Także idealny dla mniejszych ogrodów. Jeśli zaczynacie przygodę z winoroślami, to Cascade ma więcej zalet. Po pierwsze, jest odporny na choroby grzybowe, także mniej pracy, mniej zagrożeń dla Was, a dodatkowo jest mrozoodporny. W całej Polsce da sobie radę, nawet bez okrywania nie powinno być problemów z zimowaniem tej odmiany winorośli. Pestki tutaj to kwestia sporna, bo teoretycznie ma, ale są niewielkie i w niewielkich ilościach, więc jeżeli koniecznie szukacie odmiany bezpestkowej, to co prawda Cascade ma te pestki, ale myślę, że nie powinny być problemem. Tak samo jak problemem nie powinno być zostawienie subskrypcji pod tym filmem. Widzimy się następnym razem. Cześć!